Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę odpowiadać na trzydzieści najrzadziej zadawanych pytań przez ludzi. A więc jeśli taki odcinek wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Ogólnie odcinek wydaje mi się, że może być ciekawy, dlatego bo niektóre z tych pytań są dziwne, niektóre nie, ale jeśli chcecie się przekonać, no to zapraszam was do oglądania. Dobra, a więc weźmy się za odpowiadanie na pytania. Ja będę zerkać w telefon, dlatego bo mam je zapisane, jakby mam je na telefonie. A więc pierwsze pytanie. E, najlepsza rzecz, jaka ci się przytrafiła w życiu. Szczerze, ja nad tym się zastanawiałam, bo już pierwsze <laughs> pytanie tam czytałam kilka razy. E, to nie powiem rzeczy, która mi się przydarzyła w życiu, bo było ich mega dużo, tak samo jak złych i po prostu jakbym powiedziała jedną, to bym później żałowała, że czegoś nie dodałam i nie umiem w sumie jednej takiej wybrać. Ale jeśli miałabym takie najlepsze uczucie, to w sumie, które ja pamiętam do tej pory, no to są takie dwa, yy, albo trzy. Yy, jak dowiedziałam się, że osoba, która mi się podoba, ja też jej się podobam, no to to takie pierwsze. E, drugie, że jak byłam w Energylandii, bo ja w tym roku na wakacjach byłam w Energylandii i ogólnie dla mnie to było takie uczucie, jak ja tam wchodziłam, serio, nie wiem, takie coś jakby, bo to było zawsze moje marzenie, ale nie wiedziałam, że będę miała takie odczucie, jak tam będę wchodzić, nawet nie umiem tego opisać. A trzecie to właśnie jak się dowiedziałam, że się wyprowadzam, no to też byłam mega zadowolona. E, I ogólnie ja bym mogła jeszcze tak dodawać od tako po prostu te wszystkie uczucia, jakieś wspomnienia, ale po prostu nie umiem teraz tak wymyśleć, chociaż już mam kilka w głowie, ale ten odcinek i tak i tak pewnie będzie trochę długi, bo trzydzieści pytań jednak z moją gadaniną to będzie co oglądać. Drugie, śpisz przy zamkniętej czy otwartej szafie? Ogólnie dla mnie to nie robi większej różnicy, czy szafa jest zamknięta, czy otwarta, ale jednak jak mam wybór, no to śpię przy zamkniętej, dlatego bo mnie to ogólnie irytuje, gdy szafa jest otwarta, albo gdy jakaś skarpeta ci leży na podłodze, tak o po prostu, bez... No, mnie to strasznie denerwuje i jednak wolę wstać, dla mnie to nie ma problemu, ja sobie wstanę, zamknę tą szafę i po prostu będę się lepiej czuła i nie będę o tym myśleć, bo ja później naprawdę mogę mieć sny o tej szafie, że ona jest lekko przytwarta, bo mnie to po prostu tak denerwuje. Czy zabierasz szampony i odżywki z hotelu? Eee, nie, nie zabieram szamponów i odżywek z hotelu, bo jeszcze mnie stać na to. A więc okej, nie wiem w ogóle, może i niektórzy zabierają, ale myślę, że to z takich hotelów, jakbym ja byłam w takim, jakbym ja była w takim hotelu, wiecie, takie pięć gwiazdek, takie mm, i byłyby jakieś szampony, no to by się na pewno zabrało, jakby trzeba korzystać z tego, co nie? Ale nie, ja pamiętam, że często zabierałam z hotelu może nie szampony i odżywki, tego akurat nigdy, ale herbaty, bo często był jakiś oddzielny stoliczek, gdzie były filiżanki, tam dzbanek, kubki, herbata, kawa. I ja często zabierałam herbaty, po prostu te listki herbaty, a więc nie, nie zabierałam odżywek i szamponów.
Czy, mu-, czy musisz być cała przykryta kołdrą? I to zależy, bo jeśli śpię z kimś, to dla mnie to nie robi większej różnicy, czy jestem przykryta kołdrą, czy jestem odkryta, bo czuję, że po prostu ktoś mnie chore-, chroni. A gdy śpię sama, to na pewno muszę mieć stopy zasłonięte, bo ja obejrzałam w tamtym roku z moją siostrą sześć horrorów w dwa dni i dla mnie to jest dużo, bo ja się ogólnie boję horrorów. I ja teraz mam taką psychę, że ja nie mogę po prostu w nocy, jak śpię sama, wystawić stopy za łóżko albo właśnie odkryć stopy, bo ja się strasznie boję, że mnie coś zacznie ciągać lub dotykać po tej stopie. Dobra, jestem sama w domu, to przestańmy już na takie tematy, a więc yy, zależy od po prostu sytuacji z tą kołdrą. Czy kiedykolwiek ukradłeś znak drogowy? Tak, ukradłam znak drogowy do siebie do domu specjalnie, żeby postawić go przy oknie. Nie no, nie ukradłam, jakby to jest wiadome, że jeśli leży ci taki znak drogowy, taki, wiecie, ubezwłasnowolniony, ubezwłasnowolniony, dziękuję, i patrzy się na ciebie i mówisz, zrób ze, mówi, zrób ze mną zdjęcie, a ty takie, nie zrobię z tobą zdjęcia, no zrób, no okej. No to okej, rozumiem, jakby, o, dobra. E, ukraść nie ukradłam, może tam kiedyś, jak znalazło się jakiś znak, no to nosiłam gdzieś z miejsca na miejsce tam, ale to ze znajomymi, ale tak, żeby ukraść do domu, bo ja rozumiem to, że do domu, no to nie, nie ukradłam. Czy wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz? Nie, ja w ogóle... Ty, przy tym pytaniu nawet nie chcę się rozgadywać, ja po prostu nie korzystam z kuponów, a więc ich nie wycinam. Może jakichś telefonicznych, ale z takich wycinanych to nie. Czy wolałabyś zostać zaatakowana przez niedźwiedzia, czy przez rój pszczół? O kurde, nie, ja... Te takie, co wolisz, są takie trudne zazwyczaj. Ym, szczerze, to nie wiem, bo jakbym została zaatakowana przez niedźwiedzia, powiedzmy, że nie mogę ani z tym, ani z tym się zaprzyjaźnić, no to chyba z niedźwiedziem by mocno bolało, gdyby on mnie tak powoli, po kawałeczkach ob- zjadał sobie. Pszczół... U pszczół by też bolało, ale myślę, żeby był mniejszy trochę ból, a więc chyba wybiorę ten rój pszczół. Czy lubisz używać karteczek naklejanych? Co? Karteczki naklejane to są te chyba takie małe, takie kolorowe, tak mi się wydaje. Ogólnie w klasach jeden trzy używałam, ale teraz... Ja, teraz są bardziej są elekcje, a więc ja tego nie używam. Ale jeśli bym chodziła do szkoły, i tak i tak bym nie używała. Ogólnie mi się wydaje, że z tymi karteczkami samoprzylepnymi to jest tak, jak z jakimiś organizerami, że myślisz, no ja będę przez cały rok zapisywać po prostu, co ja jem, co ja y, codziennie robię i wszystko w ogóle, i po tygodniu o tym zeszycie jakimś y, zapominasz. I tak samo mi się wydaje z karteczkami samoprzylepnymi jest, ale jeśli ktoś potrafi tak przez cały rok serio taki zeszyt prowadzić, to szacun wielki. Y, I na pewno kiedyś tych karteczek używałam, ale jakie było pytanie, bo zapomniałam? Czy lubię?
Mogę polubić, jak nie muszę, to neutralne mam podejście. Czy masz piegi? Nie, nie mam piegów. Ja mam ogólnie, jak jest słońce... Gacuś. Jak jest słońce, to... Mm, ale nie takie słońce, tylko takie w lato gorące, to wtedy mi wyskakują takie piegi, ale to też są takie ma maciupeńkie dosłownie, że ich prawie nie widać, a więc teoretycznie nie mam piegów. Gdzie ja jestem? A, dobra. Dziesiąte już, już prawie połowa. E, czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? Nie. No, to jest wiadomo, że nie zawsze uśmiechasz się do zdjęć. U mnie to też zależy szczerze od fryzury, bo jeśli mam fajnie ułożone włosy, to ja się uśmiecham, a jeśli mam słabo ułożone włosy, no to robię taką poważną minę i no to też zależy, a w ogóle zależy od sytuacji, no bo jeśli ja jestem zadowolona, że mi ktoś robi te zdjęcie, no to się uśmiecham, jeśli nie, no to nie, takie proste i logiczne. Co wkurza cię w innych, co niekoniecznie wkurza innych, okej. Szczerze ja nie wiem, co wkurza innych, ale jeśli bym miała powiedzieć, co mnie wkurza w ludziach, no to na pewno jakaś taka mocna mega zazdrość, taka... E, ogólnie mnie wkurza takie bycie dla, ki- dla kogoś, takie hejtowanie osób. Nie chodzi mi tutaj o internet, ale w internecie jest dużo tego hejtu, ale ogólnie wkurza mnie takie coś, że nie znasz człowieka, nie znasz jego sytuacji, czy coś w tym stylu, ale i tak i tak zaczniesz gadać na niego. Ogólnie tacy ludzie, którzy są tacy... O Jezu, jak mnie denerwuje, jak ktoś się popisuje albo kozaczy, taki wiecie, myśli, że jest fajny, a nie jest fajny, jakby... No, ale pytanie było, co mnie denerwuje, co innych chyba nie denerwuje, no to mi się wydaje, że to, że in... większość osób, które ja znam, po prostu mogą sobie normalnie żyć w tym, że mają, nie wiem, na przykład talerz im leży na stole i jest nieumyty, a ja na przykład nie i ja się od razu denerwuję, jak jest już coś takiego i ja to pójdę umyję, ale ja się mega wtedy denerwuję. W ogóle jestem, ja jestem strasznie nerwowa. No, dobra, kolejne pytanie. E, czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kroki podczas spaceru? O tak, oczywiście! Ja dalej nawet liczę. Ja na, liczę schody, jak wchodzę po klatce, albo kroki ze spaceru zazwyczaj liczę, jak wracam z kościoła, bo wtedy po prostu yy, jest mi zimno. A tym bardziej, że teraz jest zima i mają być te minusowe temperatury i mega minusowe i ja po prostu, żeby nie myśleć o tym, że jest mi zimno, to sobie liczę kroki i serio, ja tak potrafię przez całą drogę po prostu naliczyć kroki, ale w połowie drogi zapominam, że ja w ogóle je liczę i idę normalnie i wtedy w połowie znowu zaczynam, a więc tak, ale na pewno też jak byłam o wiele młodsza, no to tak się robiło, no to to jest wiadome w ogóle, wątpię, że tak kiedykolwiek ktoś nie robił. Czy kiedykolwiek załatwiałeś się w krzakach? No tak, jakby mi się wydaje, że to jest oczywiste, jak się było małym, no to jak się było małym, no to nie chciało się iść do domu, do toalety, no to się szło do krzaków, jakby proste i logiczne. Yy, a teraz, teraz, nie, już długo nie mam takiej sytuacji, ale to też pewnie jest związane z tym, znaczy, jakbym była teraz sobie na podwórku, by było gdzieś lato, no to bym nie poszła do krzaków, tylko bym wróciła gdzieś do domu albo poszła do jakiejś restauracji, jeśli by w ogóle były otwarte. Ale jak byłam młodsza, no to tak. Czy kiedykolwiek robiłaś grubszą sprawę w krzakach? Ale...
Zależy kto co ma na myśli, jeśli chodzi o grubszą sprawę, a więc przejdźmy do następnego pytania. Yy, czy kiedyś tańczyłaś bez muzyki? Tak, a tym bardziej jak ma się aplikację TikTok, to się podchodzi po prostu do e, lustra i się, e, chce się zobaczyć, jak wygląda się i automatycznie po prostu zaczyna się jakieś dziwne gesty rękoma i w ogóle wszystkim robić, a więc tak, to, to bez dwóch zdań na pewno. Czy gryzłeś swoje długopisy lub ołówki? Nie, ale ja gryzłam gumki. I ja w drugiej klasie, ja to pamiętam, gryzłam gumki do ścierania. I ja zawsze gadałam, że ja nie mogę, on to gryzie ołówki i długopisy, fuj, w ogóle wle, ja go nie dotykam. Ale przecież to jest takie, jak ja teraz sobie myślę, gumki, gumki ociera się o zeszyt, tak? No i jest brudne jednak i mi się wydaje, że gumki nad czasem mogą być bardziej brudne niż te długopisy i ołówki i... O fuj, co ja w ogóle robiłam wtedy? Jakby... Dobra, nie komentuję tego. Yy, co jest na twoim łóżku? Dobre pytanie, nie wiem, zobaczymy jak będę miała już swoje łóżko, bo na razie, jak mówiłam w mojej porannej rutynie, nie mam mebli w pokoju, śpię w salonie, ale na pewno będzie jakiś koc, poduszki, misiek, jakieś takie rzeczy, które powinny być na łóżku. No, to jest wiadome. E, jaki jest rozmiar twojego łóżka? To, to jest dziwne, że oni mnie się pytają o łóżko. Nie wiem, po co im to takie informacje, ale to są pytania, których nikt by nie zadał, a więc odpowiadajmy. E, nie wiem, jak będę miała, to też pewnie nie powiem, bo o tym zapomnę, ale na ten moment nie wiem. E, dziewiętnaście. Piosenka tygodnia. Nie mam czegoś takiego jak piosenki tygodnia. Ja nawet nie mam czegoś takiego jak piosenki miesięcy. Ja mogę coś to, mieć coś takiego, że po prostu jakaś piosenka mi się podoba. Mam swoją playlistę, mam tam piosenki, które słucham już lat od roku i mi się one dalej podobają, nie znudziły mi się. I po prostu gdy jakąś piosenkę, yy, jakaś nowa piosenka mi się spodoba, no to dodaję do tej playlisty, proste i logiczne. Yy, ale ogólnie jakbym miała powiedzieć, jaką piosenkę w tym tygodniu najwięcej słucham, no to chyba Duszki Sanah i to tyle jakby. Yy, dwudzieste już pytanie. Yy, czy przeszkadzają ci faceci ubierający się na różowo? Nie, co jest? Jakby zależy. Nie. Ogólnie teoretycznie mi nie przeszkadza, bo jakby bluzka różowa, bluza różowa, co, nie wiem, dla mnie to nie ma różnicy. To tak jakby dziewczyna nie mogła się ubierać na czarno, bo to jest taki bardziej chłopski kolor. No jakby, jakby nie tyle, że nie mogła, tylko była już od razu tak wyśmiewana albo dziwnie się na nią patrzyło. No dla mnie to nie ma różnicy, ale ja widziałam ostatnio na Instagramie, że naprawdę chłopacy, niektórzy mężczyźni, ale mi się wydaje, że oni tacy są mm, taki, tacy trochę, no to noszą jakieś takie dziwne, przylegające w ogóle bluzki, takie na ramionczkach różowe, takie w ogóle odblaskowe, więc zależy jakie to jest ubranie, ale na co dzień do tego nie mam problemu. Dobra, przejdźmy do następnego pytania. Czy nadal oglądasz bajki? Tak, nadal oglądam bajki, a w ogóle to jest taka sytuacja, że ja teraz w nowym mieszkaniu nie mam na razie internetu, już od czterech tygodni około o, ja tutaj mieszkam i Ja nie wiem, ci panowie mają przyjść dopiero dwudziestego drugiego stycznia. Ja się pytam, gdzie jest głowa? Ja mam czternaście lat zaraz, już będę mieć czternaście. A, dobra. I e, po prostu ja nie rozumiem, jak oni mogą długo to robić. Ja rozumiem, że to jest ogólnie praca ich i że oni mają jeszcze inne zlecenia, ale żebym ja miała czekać dwadzieścia dwa dni, no bez przesady, to znaczy teraz już mniej, ale wtedy dwadzieścia... A, dobra. Yy, wracając do tematu, czy lubię oglądać bajki, czy dalej oglądam? Tak, a właśnie dlatego zmieniłam yy, wzmiankę, jakby powiedziałam coś o tym internecie, dlatego, bo ogólnie ja na Netflixie uwielbiam, ja SpongeBoba ogólnie uwielbiam jako bajki i na Netflixie go oglądałam, jeśli tam nie miałam Nickelodeon czy coś. Yy, niedawno zaczęłam oglądać i jak na razie, kiedy byłam jeszcze jakby spoko z tymi, na bieżąco z Netflixem, to były tylko trzy sezony SpongeBoba i to jest w ogóle dla mnie takie okropne, no. Tam jest w jednym sezonie chyba jest po sto osiemdziesiąt odcinków, a oni ci walą trzy sezony po dwadzieścia cztery odcinki, no. Smutne to trochę, a bym chciała, żeby było więcej. Mam nadzieję, że będzie więcej, jak mm, zobaczę znowu Netflixa tego dwudziestego drugiego stycznia. E, dobra, przejdźmy do następnego. Jaki jest twój najmniej ulubiony film? Mm, szczerze? Chyba nie mam takiego. O nie, mam, dobra, Boże. Oglądałam na lekcji raz ten, lekturę, tylko zaluję, nie pamiętam, jak ona się nazywa. To było coś tam, kurczę. To było ta, to była taka lektura, ja nawet teraz nie powiem, ja tutaj gdzieś, tutaj gdzieś będzie nazwa. Yy, I to ten film, ludzie, jaki on jest nudny, ja spałam dosłownie na nim i ja wiele razy tam przysypiałam na tych filmach, na lekcjach, ale to już jest taka przesada, ja naprawdę myślałam, że ja tam usnę, ja łaziłam chyba z dwa razy do toalety, żeby, nie wiem, po prostu się przejść, żeby się przewietrzyć, żeby nie zasnąć, bo to jest najgorszy film, jaki kiedykolwiek oglądałam, przepraszam reżysera, no ale taka jest smutna prawda. Dalej, gdzie zakopałabyś znaleziony skarb? Znaleziony skarb to ja bym wzięła sobie, a nie zakopała, no chyba proste. Yy, co pijesz najczęściej do obiadu? Ogólnie moimi ulubionymi piciami to jest, ja najczęściej do obiadu piję wodę, ale y, czasem sok pomarańczowy, jeśli mam, to u mnie zależy, bo ja zazwyczaj do śniadania i kolacji piję herbatę, a do obiadu piję wodę zazwyczaj, y, albo sok pomarańczowy bądź sok pomidorowy. I u mnie to jest tak różnie, a więc zależy od humoru, zależy od tego, co mam w ogóle na obiad. Y, przejdźmy dalej. Ulubiony sos do nuggetsów. O ludzie, ja pamiętam, jak była ta na TikToku w ogóle cała drama, niektórzy serio z tego dramy robili, bo ktoś woli sos słodko-kwaśny, a nie śmietankowy. Jakby dla mnie to nie ma większego y, jakiegoś, nie wiem, problemu, kto jaki lubi sos do nuggetsów z maka, ale ja ogólnie lubię tak naprawdę to chyba większość sosów, bo i lubię, jak w domu jestem, to ja uwielbiam sobie taki robić z jogurtu czosnkowy i ogólnie go robiłam na Sylwestra i mi mega wyszedł. E, czosnkowy taki zwykły też lubię. Tysiąca Wysp jakiś, nie wiem, e, szybko teraz muszę polecieć. Sos słodko-kwaśny, jakiś pikantny lubię. Ty...
Coś o coś powiedziałam. Amerykański. Lubię mega dużo tych sosów, a więc u mnie to nie ma jakiegoś, yy, nie wiem, ograniczenia z tymi sosami. Lubię wszystkie, co są po prostu. Yy, jaka jest twoja ulubiona potrawa? Szczerze to nie wiem, bo jeśli potrawa... Ja na pewno mega lubię y, kuchnię włoską, uwielbiam. Mm, japońską, chińską, te sushi i te sprawy. Polską też w sumie lubię. Y, jeśli danie nie jest mega tłuste, bo jeśli ktoś mi wyjmie takiego schabowego, takiego dopiero co z tłuszczu i nie odsączy, no akurat w tym jestem wybredna, jeśli coś jest mega tłuste i ktoś mi nie odsączy tego na papierze i ja widzę, że z tego naprawdę się tłuszcz leje i jak ja to przekrajam, to z tego tłuszcz cieknie, to ja tego nie zjem, po prostu ja nie dam rady, bo dla mnie to jest za tłuste. Ale jeśli coś nie jest mega tłuste, no to zjem większość rzeczy. No tam niektórych ryb nie lubię, ale to tam zależy od humoru też w sumie, bo ja mam tak, że ja jednego dnia lubię jakieś jedzenie, drugiego nie i to jest takie, no, zmienne u mnie. Dobra, poproszę kolejne pytanie. E, jakie filmy możesz oglądać w kółko i nadal je kochasz? Właśnie zrozumiałam, że poprosiłam sama siebie o kolejne pytanie, ale dobra, odpowiedzmy na nie. E, na pewno takim filmem jest Titanic, no to to jest wiadome, ja bym to mogła oglądać w kółko i w kółko. E, teraz, szczerze, po obejrzeniu tych horrorów, bo ja oglądałam mm, Obecność jeden, Obecność dwa, trzy, Annabelle, Zakonnicę i co tam było? A, to jest sześć, dobrze. Yy, I ogólnie... I to znaczy ja obejrzałam więcej ogólnie horrorów w swoim życiu, bo jeszcze tam te It, te klauny i w ogóle, ale licząc te sześć, to ja bym z tych wybrała na pewno Obecność, żebym mogła oglądać w kółko i w kółko, bo już bym się aż tak mocno nie bała, bo bym w miarę wiedziała, co tam jest, a on jest spoko przygodowy. Ogólnie filmy Marvela bym mogła w kółko oglądać, jakieś, nie wiem, Kapitany Ameryki, jakieś w ogóle Gwiezdne Wojny, takie sprawy. A z seriali, bo ja ogólnie uwielbiam seriale na Netflixie, no to y, Dom z papieru, y, trzynaście powodów i Stranger Things i Lucyfera w sumie, ale Lucyfera przestałam oglądać na pierwszym sezonie, czwartym odcinku, bo zapomniałam w ogóle, że go oglądam, ale mam nadzieję, że go nadrobię. E, ostatnia osoba, którą pocałowałaś lub która ciebie pocałowała? Mama. No. Pozdrawiam mamę. E, czy byłeś kiedyś w harcerstwie? Nie, ale ja chciałam być w harcerstwie. Nigdy nie mówiłam to, o tym dla nikogo, ale chciałam być w harcerstwie, ale zawsze mnie obrzydzały te wszystkie robale, karaluchy, te owady, o tak opowiem, bo często gdzieś się wyjeżdża, wyjeżdża na jakieś obozy harcerskie, czy coś w lato, wiosnę, nie wiem, jesień, zima. I jak są te owady, to mnie to tak strasznie obrzydza, ja nienawidzę owadów. I małe, brzydkie nic ci nie zrobi, ale i tak, i tak cię obrzydza. I ostatnie już pytanie, trzydzieste. Czy kiedykolwiek pozowałaś nago w magazynie? I odpowiedź jest prosta, oczywiście, że nie. Jakby to jest logiczne i jak teraz przeczytałam to pytanie, to wydaje mi się, że każdy wiedział, że odpowiem, że nie.
Ale jeśli podobał wam się taki odcinek i chcecie zobaczyć jeszcze kolejne odcinki z zadawania tych pytań, bo jest ich tutaj sto, ale ja po prostu jakbym miała odpowiadać na sto, to by ten odcinek trwał dwa dni dosłownie, bo ja się rozgaduję strasznie. Jeśli chcecie zobaczyć jeszcze jakieś podzielone te właśnie odpowiedzi na te pytania, to mi piszcie koniecznie w komentarzu, na pewno je zrobię, bo jeszcze mam siedemdziesiąt do powiedzenia. I ja zapraszam was do wyczekiwania na kolejne odcinki. Pa!